Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a bohaterem dzisiejszego odcinka jest ta karta graficzna. Jest to karta 750 Ti, czyli karta za 200 zł. A tu dla porównania karta poprzednia, która kosztowała 40 zł, tak one mają się obok siebie. Wyglądają jak, kurde, Dawid i Goliat, czyli mała karta i duża karta. A to jeszcze, uwierzcie mi, że nie jest wszystko, bo karty, które teraz mamy w komputerach, są naprawdę ogromne. Dla przykładu zobaczcie, jak wygląda RTX 4090. Tak więc to, jak tutaj się zmieniły karty graficzne, to jeszcze tak naprawdę jest nic, bo to, jak teraz karty graficzne wyglądają, to jest po prostu masakra. I jak przypominam, jeżeli chcecie tą kartę za 40 zł, ktoś z Was ją potrzebuje, napiszcie w komentarzu, dlaczego tą kartę za 40 zł potrzebujecie, a tą kartę za 40 zł Wam wyślę. Bo to tej karty za 200 zł ja ją używam w kompie streamingowym, więc ona nie jest do wysłania. Ale ta za 40 zł jak najbardziej, bo leży i się kurzy. Więc jak komuś się przyda, to piszcie dlaczego. A co do karty graficznej, którą dzisiaj będziemy omawiali, jest to karta graficzna 750 Ti, czyli jedna z najbardziej lubianych kart graficznych, która za swoich czasów była uznawana za jedną z lepszych. Oczywiście plusem tej karty jest też również port, który znajdziemy w tym miejscu, czyli port HDMI, ponieważ dzięki temu portowi będę mógł weryfikować FPS-y bez utraty żadnych FPS-ów podczas nagrywania. Karta ta łączy się tylko po PCI 16, także tutaj nic więcej nie ma, żadnych wtyczek do dodatkowego zasilania, po prostu ją wpinamy i karta już działa. A co do dokładnej specyfikacji, to nie będę jej sprawdzał, ponieważ nie ma to kompletnie sensu. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że wymieniłem tu pastę termoprzewodzącą na jakąś po prostu pastę termoprzewodzącą, którą miałem gdzieś w szufladzie. Nie jest ona zbyt wysokich lotów, więc jeżeli temperatury będą tutaj złe, to raczej przez tą pastę termoprzewodzącą, ale jakbyście wiedzieli, co tam było pod tym wiatrakiem, jak ją kupiłem i zdejmowałem ten wiatrak, to już nawet ta gówniana pasta termoprzewodząca będzie znacznie lepsza niż to, co było pod spodem. Bo pamiętajcie, że kupujecie stare karty graficzne pokroju właśnie tej, bądź też okolicy tej karty graficznej, czyli 750, 960, a nawet myślę, że już 1050, takie już z pierwszy kupn, to warto wymienić pastę termoprzewodzącą i w niektórych kartach również termopady. No tutaj termopadów nie ma i to, że ją tak dotykam, to jest trochę niebezpieczne, bo mogę gdzieś tam zrobić zwarcie, ale szczerze mówiąc wątpię, żeby coś jej się stało, bo ma tyle lat i uważam, że jest to czołg wśród kart graficznych. Jest to jedna z lepszych kart graficznych, jaką w kwocie 200 zł możecie dostać. A dlaczego? Zaraz sprawdzimy. Wepniemy ją do mojego komputera i zobaczmy, ile będzie na niej FPS-ów. Oczywiście najpierw muszę wyłączyć komputer, bo póki co mam włączonego sobie jako tło, więc widzimy się za chwileczkę. Czyli najpierw wyłączam komputer, a potem no, musimy wyjąć tą fajną kartę graficzną, której używam na co dzień. Tu obok stoi ogólnie, nie wiem, czy to widać, ale komputer streamingowy, mam go też otwarty, ponieważ tego komputera streamingowego właśnie tą kartę graficzną 750 Ti wyjąłem. No i teraz czas, aby wyjąć znowu naszego RTX-a i zastąpić go naszym nowym przyjacielem. No i mamy naszego RTX-a. Prezentuje się on następująco. Nic tutaj dodać, nic ująć, już widzieliście go chyba kilka razy, więc no tak on się prezentuje. Jest trochę gorący, więc ja go odłożę. I jeszcze podejdę po kabel HDMI. No i dobra, wkładamy naszego 750 Ti.
I podpinamy kablem HDMI do streaming PC, abyśmy mogli widzieć, co dzieje się tam na ekranie. No. Dobra, udało zrobić się tego Frankensteina. Mamy spięte już 750 Ti do streaming PC i mamy spięte monitor do Elgato, więc będziemy widzieć, co się dzieje na ekranie i nie będziemy tracić przez to FPS-ów, więc sprawdzimy prawdziwą wydajność tej karty graficznej. Widzimy się za chwilę. Dobra, no jesteśmy przy komputerze. Zobaczymy, czy się ten komputer chociaż włączy. Mam nadzieję, że tak, bo chciałbym, żeby jednak coś z tego materiału wyszło. No i kozak, dobra, włączamy ten komputer, zobaczymy, co się stanie po kliknięciu guzika. No póki co się normalnie uruchamia. Zobaczymy, czy coś się wyświetli. Oczywiście na tym monitorze z tyłu, nie tym z przodu, więc patrzmy na ten drugi monitor. A tutaj normalnie BIOS się załącza. Sterowników chyba przeinstalowywać nie muszę, ponieważ podejrzewam, że tutaj sterowniki będą działały te same. Chociaż tu widzę, że jest pokazane 1 Hz, nie wiem, o co tu chodzi. Zaraz zobaczymy w Nvidia Experience, czy coś tu się pokazuje. No ale tutaj widzę, że Game Ready Driver chce się przeinstalować, tak więc poczekajmy sobie chwilę i niech się to przeinstaluje. Ale powiem szczerze, śmiem twierdzić, że ta karta za 200 zł, ona już będzie miała wydajność wystarczającą, żeby grać w większość takich gier, powiedzmy CPU. No co do gier GPU, to tutaj raczej Wiedźmin, Cyberpunk odpada, ale gry w stylu CS, Valorant, League of Legends, Minecraft, myślę, że w zupełności ta karta powinna wystarczyć. No i dobra, widzimy, że sterowniki się przeinstalowały i od razu podskoczyły jakoś, jeżeli chodzi o grafikę. Zobaczmy, czy tutaj już się wszystko naprawiło. Tak, mamy 60 Hz. Widzę, że pokazuje nam nawet do 120, ale jestem przekonany, że niestety, ale mój monitor tych herców nie wspiera. Tak więc ja zostawiam to przy 60 Hz i sprawdźmy, ile jest FPS-ów. Oczywiście w CS jako pierwszym, bo to mnie najbardziej interesuje. Odpalamy sobie CSGO, odpalimy sobie też Minecrafta, odpalimy sobie też Valoranta i wszystko tam, co mam pościągane, to mniej więcej odpalimy, żeby sprawdzić, jak to działa. CSGO się włączył, w menu wszystko działa mega, mega płynnie. Jak widzimy, możemy sobie swobodnie obracać tutaj ludzikiem i nic się z nim nie dzieje. Z tego co widzę, rozdzielczość Full HD się załączyła, więc na takiej też będziemy póki co testowali. Jedyna różnica jest taka, że po prostu tutaj mam MSI X4, reszta jest wszystko na niskie po optymalizacji, tak więc możemy sobie teraz sprawdzić, ile tych FPS-ów będzie. Odpalmy sobie oczywiście trening z botami na Mirage'u, tak jak to było w wersji poprzedniej, czyli wersji na tamtej karcie za 40 zł i zobaczmy, jaka jest przepaść pomiędzy kartą za 200 zł a kartą za 40 zł. No i mamy naszego CS-a. Jak widzimy, FPS-ów jest teraz ponad 100, także da się na pewno w jakikolwiek sposób pograć z botami, podkreślam. Niemniej jednak nie jest to aż tak duża liczba FPS-ów, żeby wyglądało to fajnie i w ogóle. Mimo wszystko do 60 Hz obstawiam, że jest to całkiem w porządku. Te kosy, by the way, możecie wygrać, tak więc jeżeli chcecie wygrać te noże, które teraz widzicie na ekranie, to musicie wejść na mojego Twitcha i mnie obserwować na Twitchu. No ale jak widzimy, jest dość dużo FPS-ów, da się oczywiście tutaj zabić jakichś botów, ja w ogóle zginąłem, bo gramy na Full HD, a ja Full HD niestety Nie poniemaje. No i gdzieś jeszcze bot tu się skampił. Do pałaców se poszedł. Ale my się tym nie przejmujemy, splantujemy sobie bombę. Albo nie, bo bot wyszedł. Dobra. No i runda wygrana, więc powiem tyle. No jest na pewno mega, mega przepaść pomiędzy tą kartą a kartą za 40 zł, ponieważ już możemy sobie w miarę sensownie pograć. Jest FPS-ów ponad 100, więc jest naprawdę mega. Teraz zmienimy sobie jeszcze tutaj ładnie rozdzielczość na 4x3, na 900, na 280 na 960, czyli takie rozdzielczości jak większość prosów gra. I zobaczmy, jak będzie to wyglądało teraz. Już nie będę Black Barsów zmieniał, niech sobie te Black Barsy zostaną, nie chcę mi się teraz tego w Nvidia grzebać. Przesuńmy tylko NetGrapha trochę niżej, żebyśmy go widzieli. Może być nawet na środku. Jak widzimy, FPS-ów już jest ponad 200, a nawet dochodzi do 300-400 FPS-ów, więc jest to po prostu pogrom, porównując do karty poprzedniej. Zobaczymy jeszcze, co będzie, jak wyrzucę boty, bo tam pamiętam, że jak wyrzuciłem boty, to było znacznie więcej FPS-ów, więc obstawiam, że jak jeszcze wyrzucimy boty, to ta akcja się jeszcze tutaj podwoi, jeżeli chodzi o FPS-y, tak jak było w przypadku tamtej karty, że też było znacznie, ale to znacznie więcej FPS-ów. Tak więc teraz sobie wywalimy boty, czy też po prostu włączymy sobie treningowy config. No i mamy treningowy config, weźmy sobie tutaj jakieś bronie. No i tutaj FPS-ów o dziwo nie jest więcej niż jak było tam. Jest to naprawdę mała różnica, więc tutaj już jeżeli chodzi o boty, jak widzimy, więc większy wpływ ma tak naprawdę procesor, a nie karta graficzna. Niemniej jednak FPS-ów jest 300 do 400 w momencie, kiedy nie ma botów, więc ta karta graficzna myślę, że cały czas nadaje się do grania w Counter-Strike, jeżeli mamy monitor 144 Hz bądź mniej. Jeżeli mamy monitor 240 Hz, to raczej zastanawiałbym się nad zakupem trochę lepszej karty graficznej, bo czasami zdarzy się tej karcie spadek poniżej 240 Hz, poniżej 240 FPS-ów. Tak więc no karta do CS-a jak najbardziej, 200 zł, czy to jest dużo, czy mało, to już ocencie sami w komentarzu. Kolejny test przeprowadzimy na Valorancie, odpalamy sobie Valoranta, zobaczymy, czy w ogóle się włączy, bo jak pamiętamy, na tamtej karcie nawet Valorant się nie chciał włączyć, więc może być taka sama sytuacja tutaj, chociaż w to wątpię, ale sprawdźmy. Jak widzimy, Valorant się włączył i na start widzimy piękne menu, które zrobili i to muszę ich akurat pochwalić, że to menu trochę ulepszyli, bo wcześniej to menu wyglądało okropnie porównując do tego, co było wcześniej. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o jakość grafiki, wszystko mamy na minimalnej, oczywiście antystropiowe na czwórce, no i rozdzielczość Full HD, bo tutaj inne rozdzielczości zbytnio nic nie robią. Tutaj w tym przypadku odpalimy sobie grę niestandardową na jakieś tam powiedzmy mapę Ancient, czy jakaś taka stara mapa i odpalamy start i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o mapkę Ancient. Mogłem włączyć w sumie trening, ale po co, skoro mamy mapkę, to sobie na mapce potestuję i zobaczymy, jak to na mapce wygląda.
I tyle, nie? No i dobra, mamy Valoranta i jak widzimy, w Valorancie FPS-ów jest trochę mniej niż w CS-ie, ponieważ mamy ich około 200 FPS-ów, więc jest to liczba trochę mniejsza, niemniej jednak nie na tyle mniejsza, żeby nie dało się grać na monitorach 144 Hz, czyli tak jak mówię, ta karta nadaje się do monitorów 144 Hz, natomiast do monitorów o wyższych hercach już raczej niezbyt. Jak widzimy, 190, 160, 180, 200 FPS-ów, to jest taka średnia wartość, jaka tutaj się pokazuje, jeżeli chodzi o Valoranta, na ustawieniach najniższych plus filtrowanie stopniowe na 4x, żeby to w miarę wyglądało i żeby te krawędzie wszystkie nie były takie poszarpane. Widzę tylko, że trochę ta płynność no może nie jest aż taka super, hiper fajna, bynajmniej u mnie tak to wygląda, że no nie jest aż taka super. Oczywiście nagrywanie FPS-ów tutaj nie zabiera, ponieważ mamy to podpięte przez kartę Elgato, więc nic tutaj na wydajności przez rejestrowanie jakby obrazu nie tracimy. Tak więc tutaj nie ma żadnej możliwości, aby był spadek przez nagrywanie, bo niektórzy mogą powiedzieć, ej, bo nagrywasz, bo coś tam. Nie, tutaj nie ma takiej możliwości. Komputer drugi rejestruje to, co się dzieje na tym komputerze, więc nie ma żadnego wpływu to na FPS-y. Tak więc 200 FPS-ów około, myślę, że spoko wynik. Splantujmy sobie spajka i wyjdźmy z tej gry i sprawdźmy kolejną gierkę. No i kolejną gierką będzie League of Legends. Tutaj jeszcze niestety musimy ściągnąć aktualizację, więc może to chwileczkę potrwać, ale wydaje mi się, że krótką chwilę, bo już się nam to ściągnęło. Odpalmy sobie teraz League of Legends i sprawdźmy, ile będzie FPS-ów w League of Legends, ponieważ w League of Legends już na tamtej karcie dało się w miarę, powiedzmy, grać i tam już w miarę te FPS-y były. Niemniej jednak FPS-y, które spadają poniżej 30 w momencie walki pod wieżą, no, polemizowałbym, czy da się tak normalnie grać. No i dobra, mamy już ściągnięte League of Legends, wejdźmy sobie do gry niestandardowej, do treningu, do narzędzia treningowego. No, narzędzie treningowe niech będzie, chyba wtedy też narzędzie treningowe odpalałem, nie jestem pewien. Mam nadzieję, że tak. Weźmy sobie jakieś tutaj boty i nie wiem, weźmy sobie jakąś postać. Kogo tu możemy wziąć? Weźmy sobie na przykład, nie wiem, kurczę, co tu wziąć? A weźmy sobie Zeda na przykład, albo Veigar, o niech będzie Veigar. Ty ja nawet skiny tu jakieś mam. O, niech będzie Szarobrody, bo w sumie fajna postać. W sensie fajna postać, jeżeli chodzi o różne filmy. Szarobrody, białobrody, wiecie, o co chodzi. I tu mamy problem, bo jest przekroczenie zakresu, więc obstawiam, że więcej herców wysyła Elgato niż powinno. Ustawienia pewnie graficzne mam przestawione, więc ja muszę zrobić to z drugiego poziomu. Odpalę sobie pełny ekran w oknie bez ram, bo kurczę, nie wiem, o co chodzi, ale herce chyba się przestawiają na 390, mimo że nic takiego nie zmieniałem, a ja nie widzę niestety tego na monitorze, a muszę widzieć, więc sobie odpalimy w ten sposób Lola i zobaczymy, jak będzie to chodziło. Mam nadzieję, że mi za złe tego nie macie, bo jak widzimy, FPS-ów jest naprawdę pogrom, jest totalnie więcej FPS-ów niż było poprzednio, bo mamy już na start 800 FPS-ów. Serio, 800 FPS-ów. Czyli mając taki dobry procesor, jaki mam w moim komputerze, plus kartę za 200 zł, League of Legends na niskich ustawieniach, spoko, nie? 500 FPS-ów tutaj, zobaczymy, co będzie pod wieżą, bo w sumie to mnie najbardziej ciekawi, bo wtedy też był spadek pod wieżą, nie? Jak się pod wieżę podchodziło. Nie no, słaby jestem w tego Lola. Długo nie grałem, totalnie długo. No i pod wieżą 400 FPS-ów, czyli jak ktoś chce złożyć kompa do Lola, to podejrzewam, że kartę graficzną może totalnie olać. Może kupić sobie właśnie tego GTX-a i będzie szczęśliwy. No i co? 400 FPS-ów pod wieżą. Idźmy do Zairy, zobaczmy jeszcze, bo to aż mnie zdziwiło, że aż taka przepaść jest pomiędzy tą kartą a tamtą. Idzie nasz szarobrody. Atakuje Zairę, a ona się schowała. No i leży, kurde, i Zaira leży, słuchajcie. Ta karta graficzna do Lola jak najbardziej. A teraz dajcie mi chwilę, bo chcę dokończyć tę partyjkę. No i dobra, League of Legends sprawdzone, jest tam FPS-ów naprawdę dużo, tak więc przejdźmy sobie teraz do Overwatcha, którego również nie mogliśmy wtedy odpalić. Ja mam go akurat ściągnięte, to możemy sprawdzić, czy ta karta nadaje się do Overwatcha. Widzimy Overwatcha menu, także jest już chyba progres i wiemy, że Overwatch na pewno odpali, chociaż tak jak mówiłem, no nie jest to chyba w żaden sposób zaskakujące. Odpalmy sobie teraz obszar treningowy i sprawdźmy, jak to wygląda. Klatki na sekundę z tego co widzę póki co 60. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że mamy gdzieś jakąś blokadę, czy co, ale zaraz to sprawdzimy. Weźmy sobie teraz na przykład, a niech będzie w sumie Hanzo. 60 klatek stałe, na pewno jest jakaś blokada. Sprawdźmy sobie opcję. Nvidia Reflex plus 3 Boost. Nie wiem, czemu tutaj nie mogę odblokować klatek, więc po prostu chyba odblokuję sobie, że będę grał w oknie bez ramki, bo wtedy na pewno klatki powinny być odblokowane, ale nie, widzę, że cały czas nie są. Dobra, chyba ogarnąłem, jak to odblokować, więc już ustawiamy sobie pełny ekran. Tak, widzimy 100 FPS-ów ponad, tak więc wygląda to naprawdę spoko, a ustawienia graficzne wcale nie są na najniższym poziomie z tego co kojarzę. Chociaż ostatnio robię optymalizację, to możliwe, że coś tam jest pościnane, ale raczej nie wszystko. Tak, jakość tekstur jest na średniej, mamy jakieś filtrowanie tekstur, mamy tu filtrowanie kolejnych tekstur i wygląda ta gra dość dziwnie. Przynajmniej ja nie jestem przyzwyczajony, jak ta gra wygląda, bo to jest Overwatch 2, a nie Overwatch 1 i mamy tych FPS-ów ponad 100 cały czas, więc 60 Hz jak najbardziej, 144 w tym przypadku już raczej nie miałoby sensu, więc no ta gra chodzi trochę gorzej jak na przykład czy Valorant, czy CS. Tak więc czy ta karta się nadaje do Overwatcha? Szczerze, polemizowałbym. Czemu ja mam w ogóle głośność na monitorze? Idź z tym. Super. No ale kurczę, no jak ktoś ma 60 Hz, to ta karta jak najbardziej już widzę, że do większości gierek będzie gites. Niezależnie od tego, czy gramy sobie w Overwatcha, czy w Valoranta, czy w CS-a, to FPS-ów będzie wystarczająco. Tak więc jak macie powiedzmy komputer, który zależy Wam bardziej na grach CPU, a nie GPU, bo Overwatch jest ewidentnie grą, która, dwójka Overwatch w sensie, która ciśnie bardziej po obu komponentach, dlatego też tutaj więcej klatek nie ma, bo procesor nie jest w stanie więcej wyciągnąć, bo wyciąga tutaj karta graficzna. No ale można powiedzieć, oj, chyba właśnie zginąłem. Tak więc tu zakończmy testy Overwatcha, bo Overwatch też jest grywalny, niemniej jednak jest mniej FPS-ów niż w CS-ie czy w Valorancie. No i dobra, ostatnio mi zwróciliście uwagę, sprawdź Minecrafta, to już też odpalam Minecrafta, żebyście wiedzieli, ile tych FPS-ów jest na Minecrafcie. Oczywiście Minecraft jest tutaj na mojej paczce zoptymalizowany, jeżeli chodzi o Fabrika czy też Forge'a. Zaraz sobie jedną z tych paczek wybierzemy i wtedy będziemy wiedzieli, ile tych FPS-ów jest. Fabric Loader 19, także odpalamy sobie tą zoptymalizowaną paczkę i patrzymy, ile tam będzie FPS-ów. Oczywiście niektórzy mówili, że na innych klientach jakichś tam gotowych pod FPS-y, jest tych FPS-ów więcej. Niemniej jednak tutaj, jeżeli chodzi o tą paczkę, jest to paczka najbardziej legitna i dlatego też tu tego Minecrafta będę sprawdzał. FPS test, tu mamy już jakiś świat odpalony. Oczywiście chwilę poczekamy, żeby nie było, że przy renderowaniu będziemy sprawdzać FPS-y, bo to nie o to chodzi. Ok, poskakane, pobiegane. Poczekajmy jeszcze chwilę. No GPU ewidentnie tu ma użycie 100%, więc karta graficzna ogranicza i to mocno ten komputer. Zasięg renderowania zmniejszmy sobie do 12 chunków i na 12 chunkach da się oczywiście w miarę normalnie grać, bo wygląda to dość spoko. I mamy 260 FPS-ów, 250, więc jest ich dość dużo. Niemniej jednak no, GPU widzimy, że dochodzi do 100%, więc podejrzewam, że ta karta będzie się przegrzewała i będą tutaj spadki, jeżeli chodzi o FPS-y. Dlatego te klatki oczywiście powinniśmy ograniczyć do takich, które potrzebujemy, czyli jak mamy monitor powiedzmy 60 Hz, to około tam powiedzmy 90 FPS-ów. Jak mamy monitor 144, to zablokujmy sobie tam na 160 mniej więcej, żeby no nie męczyć po prostu, bo tutaj ewidentnie widzę, że karta graficzna dostaje to mocno po tyłku, jeżeli chodzi o wydajność. No i tutaj w sumie, jeżeli tu już jesteśmy, to dobudujmy chociaż jakąś ścieżkę. Niech sobie gdzieś coś tutaj jest. I tak co jakiś test po prostu będziemy sobie coś tu dobudowywać. Oczywiście ja mistrzem, jeżeli chodzi o budowanie, to nie jestem. Tak więc nie negujcie mnie za to, że będzie to wyglądało jak wygląda teraz. No ale FPS jak FPS-y, ważne, że da się grać. I tak siedzę i zastanawiam się, czy chcę coś jeszcze testować, ale wydaje mi się, że już nie. Tak więc przejdźmy do werdyktu. Tak więc podsumowując, czy ta karta graficzna nadaje się do grania jako karta przejściowa, czy też karta po prostu do komputera? Jak najbardziej. Powiem szczerze, że przeskok pomiędzy tą kartą graficzną a tą kartą graficzną jest znaczny, jeżeli chodzi o wydajność, a gorszy, w sensie mniej ważny, jeżeli chodzi o pieniądze, bo 40 zł, a 200 zł to jest tylko różnica 160 zł, a 200 zł wydaje się być i tak bardzo mało jak na kartę graficzną. Niemniej jednak ta karta udowadnia, że jest warta swojej ceny i jak najbardziej, jeżeli mamy dobry procesor, bądź też procesor, który nie potrzebuje jakiejś super karty graficznej do grania, powiedzmy w CS-a, w Valoranta, w League of Legends, a nawet w Minecrafta, chociaż w Minecrafcie ta karta się już pociła, więc tutaj, no jeżeli jesteście graczami Minecrafta, raczej polecałbym kupić coś innego. To samo tyczy się za graczy Overwatcha. Niemniej jednak, jeżeli gramy sobie w Valoranta, w CS-a czy też League of Legends, to ta karta jak najbardziej się nada. Nie testowałem specjalnie tej karty na Wiedźminie i tak dalej, bo tam te testy są na pewno dostępne na internecie, tam FPS-ów będzie znacznie, znacznie mniej, ponieważ ta karta po prostu ma już swoje lata. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o gry CPU, to jak najbardziej tą kartę mogę polecić. I co oznacza to dla Was? Dla Was oznacza to tylko tyle, że jeżeli jesteście faktycznie graczami Valoranta, CS-a, League of Legends, czyli tych trzech gier, których wymieniam już po raz trzeci, brzmi pewnie jak idiota, no to Polecam jak najbardziej kupić bardzo dobry procesor. Myślę, że ta karta w zupełności wystarczy do procesora nawet jakiegoś takiego Ryzena, powiedzmy 4500, 5000 coś tam, bądź też nawet i5 12400 czy 12600K pod CS-a, po to, aby mieć bardzo dużo FPS-ów. Od razu Wam przypomnę i też powiem, że możecie zobaczyć sobie odcinek z kartą zintegrowaną, czy też optymalizacji karty zintegrowanej, gdzie pokazywałem też, co się dzieje po podpięciu takiej karty do Intela 12400F. Tam FPS-ów było trochę więcej w CS-ie, więc śmiem tylko twierdzić, że mój komp streamingowy okazuje się mieć lepszy procesor niż mój komputer główny. Czyli w skrócie mój Ryzen nie jest po prostu tak dobry jak Intel, który jest w komputerze streamingowym, bo tam FPS-ów w CS-ie było po prostu więcej. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o tą kartę, to jest ona jak najbardziej w porządku. Najbardziej mogę polecić po prostu kartę 750 Ti, jeżeli szukacie karty przejściowej, nie 760, nie 750, tylko 750 Ti. Nie dajcie się nabrać, nie kupujcie 760, bo tam wydajność może być po prostu mniejsza w tych gierkach, gdyż ta po prostu karta Ti, Titanium, czy jakkolwiek zwał, tak zwał, ma po prostu bazowo wyższą częstotliwość pracy rdzenia, przez co w grach CPU po prostu działa to lepiej. W grach GPU ważniejsze myślę, że będzie memory, chociaż mogę się też mylić, bo zależy pewnie to od gierki, ale jeżeli chodzi o tą kartę, to jak najbardziej mogę Wam polecić ją do właśnie gier CPU. Tak więc jeżeli podobał się Wam odcinek, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zajrzyj do tego odcinka, który masz tutaj, ponieważ tutaj widzisz ten odcinek z tąże kartą graficzną, także wciśnij w tą kartę graficzną i odpal sobie ten odcinek, bo tam też się dużo ciekawych rzeczy działo. Na przykład dowiesz się, dlaczego nie warto kupować takiej karty graficznej i dlaczego możesz ją sobie zgarnąć, bo w sumie mi do niczego nie jest potrzebna, chyba że jako przycisk do papieru. No ale jak masz już wybierać, to wybierz tą, a nie tą, ale zobacz sobie odcinek.